Bardzo trudno jest w warunkach targowych połączyć ze sobą maszyny w jeden ciąg technologiczny, przeprowadzić próby tych maszyn i wyprodukować meble. Mam nadzieję, że te meble, które tu powstają, dadzą tym dzieciom również nadzieję. Nadzieję na lepsze życie.
Tegoroczna Fabryka Mebli na Żywo DREMA Dzieciom zajmuje powierzchnię 2000 m2. Jest to cała hala 6A, więc mamy progres, rozwijamy się i jesteśmy naprawdę widoczni na terenie targów.